Cześć kochani, z tej strony Juleczka i jako że autopromocja nie hańbi, chciałabym dzisiaj podzielić się z Wami moimi obrazami, które obecnie mam na sprzedaż. Pewnie pomyślicie sobie, dlaczego aż tak mocno mnie ciśnie, żeby je sprzedać, że aż nagrywam o tym filmik, ale przymierzam się do nowego cosplayowego projektu, do Solar Eclipse Leony. Będzie to ogromny projekt z ogromną zbroją, mieczem, tarczą i żeby na to wszystko zebrać pieniążki, muszę jakoś pozyskać dodatkowe fundusze. Dlatego przedstawiam Wam moje obrazy. Może a nuż wypatrzycie jakiś, który przykuje Waszą uwagę i pomyślicie, aha, to jest to, co chcę mieć na swojej ścianie. I ogólnie ten filmik, nawet jak obejrzycie, nie wiem, za rok czy dwa, dalej będzie w miarę aktualny, ponieważ postaram się zawsze na bieżąco dodawać linki do aktualnych obrazów, które mam na sprzedaż, a więc nie przejmujcie się, jak jesteście podróżnikami i przybywacie do mnie z przyszłości. W ogóle to będzie też ciekawe zobaczyć, jak się mój skill poprawił przez ten czas. No to zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie taka połowa już została mi serii wodnisto-kosmicznej, w sensie woda i kosmo. Te trzy obrazy, które Wam teraz pokażę, w ogóle świecą w ciemności. Pierwsze to jest kukurydziana ryba. Ona jest jej obramowanie całe się świeci w ciemności. Wygląda to tak. No, wydaje mi się, że te kolorki są super i że się Wam będzie bardzo podobać. Kolejnym z tej samej serii jest piękna rozgwiazda z bąbelkami. Ona też się świeci po obrysie i te bąbelki też się świecą. Takie, wiecie, też trochę kosmo w tle. Oczywiście wszystkie obrazy są zamalowane z boku, a więc można je wszystkie powiesić bez żadnych ramek dodatkowych. I ostatni z tej serii jest rekin wielorybi. Tutaj natomiast świecą się te wszystkie małe kropeczki i to wygląda tak. I jest uroczy, tak? Wydaje mi się, że fajny na ścianę. Te obrazy są wielkości 30 na 20 cm. I ostatni z tych mniejszych obrazów, to jest już inna seria. To jest, moi drodzy, screen z trailera do Diablo 4. Teraz Blizzard ogłosił Diablo 4 i chciałam wcześniej powiedzieć, no, że może to jest obraz dla fanów Blizzarda, ale wątpię, że po ostatnich wszystkich akcjach łącznie z Reforge'em Warcrafta 3 Blizzard ma jeszcze jakichś fanów, a więc może równie dobrze posłużyć jako tarcza strzelnicza.
No, tak prezentuje się z bliska. Tu jest jeszcze zdjęcie. Ha, magia internetu. No i to są te wszystkie małe obrazy. Teraz przechodzimy do tych większych. To jest super obraz, świetna czaszka. Malowałam jakiś czas temu i bardzo mi się najbardziej mi się podoba w niej to, że tył jest taką bardziej błyszczącą farbą namalowany i widzicie, się błyszczy, kiedy czaszka jest matowa i wydaje mi się, że to jest bardzo ładny efekt. Więc to jest duży obraz numer 1. W ogóle też będę myślała, żeby z niektórych obrazów zrobić wzory na koszulki i wydaje mi się, że akurat ten obraz byłby idealny na koszulki, co nie? A więc jak mnie pośpieszycie, to szybciej się tym zajmę. <laughs> Okej. Teraz kolejne dwa obrazy to są obrazy malowane z Bob Rose'em na żywo u mnie na streamku, jak w sumie praktycznie wszystkie z tych obrazów były na streamku malowane. Dlatego Was serdecznie zapraszam na mojego streama. Na moim streamie jest fajne, robimy różne fajne rzeczy, a w sumie od jutra będziemy robić cosplay. Jutro też wstawię filmik o tym cosplayu. Co mam w planach, jak mam w planach i to będzie taki początek tej cosplayowej przygody. No a więc to jest jeden obraz z Bob Rose'em. Ładny widoczek, ładny. Ogólnie wydaje mi się, że dużo mnie nauczyło, jeśli chodzi o malowanie pejzaży, malowanie z Bob Rose'em. Tu jest drugi. Pyk, pyk, pyk. No, wydaje mi się, że takie widoczki, pejzaże są takie najbardziej bezpieczne, ponieważ wiecie, fajnie wpasują się w praktycznie każdą ścianę, trzeba tak tylko mniej więcej kolorystycznie dobrać. Tutaj mamy kolejny obraz, tym bardziej dla fana Ligi Legend. Jest to wycinek z teledysku Rise. To jest taki trochę starszy teledysk, ale kurde, pamiętam, że jak pierwszy raz go zobaczyłam, to po prostu chciałam co drugi w ogóle kadr namalować, bo było to takie piękne, to jest takie artystyczne, że po prostu było masakra. To jest moja interpretacja, tutaj mam nadzieję, że widać te wszystkie szczegóły, bo się tak napracowałam przy nich i mam nadzieję, że znajdzie jakiś ciepły domek. Każdy obraz fajnie jakby znalazł jakiś ciepły domek, bo ja nie mam zbytnio miejsca w pokoju i te wszystkie obrazy na szafce tak po prostu stoją jeden obok drugiego i nie widzą światła dziennego i wydaje mi się, że są smutne. Na pewno są smutne. Teraz kolejny obraz, to jest obraz, który w sumie jest najbardziej meaningful, w sensie, że ma jakieś znaczenie. Tutaj jest dziewczyna, która jest młoda, ma jeszcze niebieskie włosy, przypadek, nie sądzę, ale wchodzi w dorosłość Wchodzi w dorosłość, dlatego ma taką czarną, elegancką suknię, ale tutaj widać jeszcze, że jest skarpeta dziecięca i oczywiście odlatujący ptak, który jest symbolem utraty niewinności. I ona jeszcze, wiecie, tutaj ta suknia, która tak się zamienia w kosmos, to wiecie, chodzi o to, że ona ma jeszcze kosmos w głowie. I w ogóle ta skarpeta tutaj, ta skarpeta, jej tam być nie miało, ale jak zaczęłam malować jej dłoń, to ktoś z czatu napisał: ej, to wygląda jak taka skarpeta. I w sumie nagle mi się pomysł zmienił, a więc jak widzicie, siedząc na moim czacie, możecie mieć realny wpływ na to, co się tutaj dzieje i co powstaje. Przedostatni obraz to jest obraz, który malowałam dość długo, bo jak widać ma dość dużo detali. Jest to dziewczyna topielec w otoczeniu rybek koi. Te włosy były z jednej strony takie przyjemne do malowania, a z drugiej takie męczące, bo to wiecie, tysiące linii, nawet jak starałam się traktować te włosy jako takie, wiecie, kształty, plamy i w ogóle wszystko, to i tak zajęło to dużo czasu. No i te rybki, to jest w ogóle moje pierwsze podejście do rybek i wydaje mi się, że są przeurocze. Tak mi się wydaje. I ostatni obraz, proszę Państwa. Ostatni obraz wydaje mi się, że jest technicznie najlepiej namalowany. To jest taki wow, wow, wow krajobrazik. Tutaj jak widać jest taki, wiecie, zimowy, trochę mgły, jakiś tam na górach śnieg sobie leży, są drzewka i z przodu jest takie lazurowe niebo. I ilość detali i w ogóle te odbicie, to po prostu wow. To było ciężkie do namalowania, ale się dobrze bawiłam i chyba się też sporo nauczyłam. No i moi... A to nie wszystko! Nie, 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 bo proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Jako że wiem, że no na pewno nie każdego stać na taki duży obraz, a jeśli na przykład chcielibyście sobie powiesić jakiś akcencik mojej twórczości, to przygotowałam dla Was printy moich obrazów. Na razie w formie A4, byłam wczoraj w drukarni, tak trochę je na próbę wydrukować i wyszło to fajnie. Tu jest ta czaszka, którą widzieliście wcześniej, czyli albo możecie kupić printa, albo jeszcze oryginał, póki jest, ale mam nadzieję, że zaraz zniknie. Drugi to jest Meduska. Meduska też jest z tej morsko-kosmo serii. Meduska już się sprzedała, ale są printy. Też myślę, że mogłabym pobawić się i tak jak ta meduza się świeciła w ciemności, to nałożyć już na samego printa trochę tej farby i zrobić, żeby print też się świecił w ciemności. Ale to, wiecie, musiałam pomyśleć. I jeszcze ostatni, jaki wydrukowałam na próbę, to jest mój dość stary obraz, to jest Kappa Liza. Każdy, kto kojarzy Twitcha, kojarzy emotkę Kappy i mam nadzieję, że wygląda podobnie. No, nawet wychwyciła twarz. Aparat wychwycił twarz, a więc chyba nie jest tak źle. No, to teraz koniec. W sensie to wszystko, co chciałam wam dzisiaj powiedzieć.
Mam nadzieję, że coś Wam się spodoba, coś Wam przypadnie do gustu. Jutro, tak jak mówiłam, postaram się zrobić już pierwszy film z serii cosplayowej odnośnie właśnie tej Solar Eclipse Leonki z Lola, bo już jest w sumie piąty, już czas ucieka, a ja mam tak mało czasu, żeby to skończyć. Ale damy radę. No, to link do Allegro, gdzie można to wszystko kupić, będzie w opisie. Jest ogólnie 21:12, a ja chciałam dzisiaj jeszcze dokończyć inny obraz malować. Mogę Wam pokazać, co teraz obecnie robię. To jest Arya Stark z Gry o Tron z ostatniego sezonu, jak już są te, wiecie, Ashes i w ogóle w King's Landing i na razie zrobiłam całe tło oprócz niej, więc dzisiaj się skupię, żeby skończyć ją, a więc zapraszam na streamka. Dzisiaj będziemy malować, a od jutra będziemy cosplayować. Na pewno będzie fajnie, tak mi się wydaje. Aha, i też mam nadzieję, że dzisiaj będzie wszystko ok z głosem. Ostatnio był taki cichy, ponieważ robiłam to tak strasznie na szybko i nie miałam jak tego dobrze zmontować. W sumie to dzisiaj też będę to montować na szybko. Kiedyś na pewno przestanę <laughs> montować rzeczy na szybko. No, coś jeszcze chcę od siebie dodać? Zapraszam Was jutro i trzymajcie się cieplutko. No, buzi, buzi, cześć! Znowu się udało!